Ej kurwa, chodźmy jakieś party zrobić. Dobry pomysł, ale ja chcę na Gold Farmę. Weź nie pierdol, bo nawet jednego spota nie ogarniesz. Ja wolę expić niż na Gold Farmie zakurwiać, a co ty na to, Aragorn? Skończcie się przegadywać jak te dzieci w przedszkolu, bo znam nowy event, w którym można fajnie ponapierdalać. Zatkało was. Ej Lelo. To dobrze, bo mam bony do obrażeń dla patolów, więc mam cię na strzała, Karle jebany. Geje, skończcie, bo to się nudne robi. Hej Belo, upuść trochę, bo słyszałem, że ci mama pompowała te mięśnie pompką do roweru. Oki, to teraz idź ludzi szykować na party. Po co? To i tak są jakieś nooby albo jebane Turki, tylko exp nam wezmą. Ten kret ma rację, nie możemy brać takich śmieciów do naszego party. Gówno prawda. Ożeż kurwa, fajny ten armor z arsenału. Ej ty śmieciu. Pijesz kole, oglądasz pornole i walisz konia przy stole. Ożeż kurwa, to działa. Ale będzie rzeźnik. No otwiera się. Jeziu. Ale się kurwa wlecze. Nie no, ale kultura. No. Chuj. To tylko ten, co fanty rozdaje.
Ją ho ho, to ja wasz święty Zdzisiek. Mam dla was zagadkę, na którą macie odgadnąć. Juhuhuhu, to ten fiu tete co zamiast pierścienia nosi kondom na kciuku. Witam cię kurwa serdecznie w nowym evencie, gdzie będziesz się czuł bezpiecznie. Kurwa co za down. Podobno to nowa fucha Maćka z klanu. Kurwa zamknij ryj cioto. Mama cię nie nauczyła, że możesz zabrać głos jak podniesiesz rękę? Ej, weź zainwestuj w dentystę albo w tiktaki, jakby co istnieją orbity. A ty prezes NFZ-u, że masz do tego problem? Tak. Ha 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 ha, chuj ci w dupę, teraz zagadka. Ma dwie nogi i zapierdala o 22:30. Twoja babcia Stasia. Ojebany zgadłeś, armor jest twój. Ale fart. Ja pierdolę. No dobra, koniec tego dobrego, teraz mi stąd spierdalać albo milicja was weźmie. No to na co czekacie, fanta macie i wydupiacie. I coś kurwa zrobił dał nie jeden, teraz przyjdzie ten syf. I coś kurwa zrobił dał nie jeden, teraz przyjdzie ten syf. Chuj mu w dupę i tak nic nie miał. A nie mówiłem, że lepiej wziąć boty. Orzesz kurwa, więcej ich stara chyba nie miała. Ej, ma ktoś pampersy, bo mnie dupa nie słucha. No koty zafajdane. Baczność kurwa. Co to jest? Pizdy głupie, nie po to my was tu bralibyście się gapili. To jest nasze ostatnie party. Macie się kurwa przyłożyć albo Gandalf wam laskę w odbyty wsadzi, a potem będziecie lizać ten karmel. Co się tak na mnie gapicie? Jak przegracie, to będziecie się bawić z tymi gejami w słoneczko, więc radzę się kurwa postarać. Towarzysze żołnierze. Do boju, bo inaczej będziecie chińskimi dziwkami z bobrem i będziecie dawać dupy za 5 złotych w Kauflandzie przy Doras. No nie kiście tych swoich ogórków, tylko sprężać te wory, to chyba się jasno wyrażam. Towarzysze. Po level i chwałę. Hurra!
W ten oto sposób zakończyliśmy nasze przygody. Przykro mi to ogłosić, że to już koniec i że więcej przygód nie będzie. Wszystkim dziękuję za oglądanie moich filmów i smuci mnie już, że nie mogę więcej przygód nakręcić. Jeszcze raz wielkie dzięki za oglądanie.